Cześć, z tej strony Ormando i witam was serdecznie w maratonie Gwiezdnych Wojen. Przyszła pora na to, aby pomówić o drugim epizodzie, czyli Ataku Klonów, który wyszedł na ekrany kin w dwa tysiące drugim roku. I powiem wam, że to jest film z Gwiezdnej Sagi, który oglądałem najwięcej razy w kinie. Po, przyznam wam się do tego. E, nie widziałem tego filmu na premierę, ponieważ e, dobrze pamiętam ten moment, byłem wtedy po prostu przeziębiony i rodzice nie pozwolili mi iść wtedy na, e, do kina, e, więc poszedłem kilka dni po premierze. I jako że byłem strasznie zły na siebie, że no nie mogłem tego zobaczyć w premierę, postanowiłem zrobić taki myk i to zrobiłem pierwszy i chyba <laughs> jedyny raz w życiu, kiedy coś takiego zrobię, myślę, że na pewno jedyny, czyli kupiłem e, bilety na wszystkie seanse danego dnia. Teraz to już e, troszkę może byłoby nawet niewykonalne, e, ponieważ mamy multiplexy i często tego typu filmy są grane po prostu na e, kilku salach naraz. E, ale w czasie, kiedy wychodził Atak Klonów, chodziłem do takiego e, no niedużego, dwusalowego kina, kina Bałtyk w Łodzi, bardzo znanego kina. E, no i tam po prostu były dwie sale i na tej dużej sali, właśnie największej, e, wtedy największej tam bodajże w Polsce, jak nie nawet w Europie, bardzo duża była ta sala. E, w Bałtyku było grane Atak Klonów, no co tam powiedzmy dwie i pół godziny, czy co trzy godziny. Więc ja kupiłem y, wszystkie bilety na wszystkie seanse, które, które były danego dnia, więc tak naprawdę wychodząc z filmu wchodziłem na niego z powrotem i tak dalej, i tak dalej. Więc Atak Klonów ze wszystkich filmów chyba tych z prequeli, bo oczywiście e, starą trylogię oglądałem dużo więcej razy, chociażby na, na V H S-ach, czy później na D V D. No też te płyty są zjechane już chyba totalnie. No ale Atak Klonów z trylogii e, prequeli oglądałem, wydaje mi się, że najwięcej razy. E, Kiedy film miał wejść na ekrany kin, no była duża obawa. Potem jak został przyjęte, zostało przyjęte Mroczne Widmo, no powiedzmy sobie, George Lucas no, miał dużo do udowodnienia yy, fanom Gwiezdnych Wojen, że jednak ta historia potoczy się w dobrym kierunku. Choć tak jak wspomniałem w materiale o epizodzie pierwszym, no początkowo reakcje na Mroczne Widmo były dobre, jednak z czasem no ludzie widzieli to, że no, ten film nie jest za dobry i na pewno nie spełnia tych oczekiwań, które, e, które w nim ludzie pokładali, no ale w końcu mieliśmy zobaczyć coś, o czym dosłownie w jednym zdaniu było wspomniane w klasycznej trylogii w Nowej Nadziei, a mianowicie początek wojen klonów. Czym to właściwie jest? Nikt, nikt tego za bardzo nie wiedział. W jakiś tam sposób troszeczkę, ale też nie bardzo, yy, rozwijał ten temat stary kanon w książkach, komiksach, ale no wiecie, no jednak to jest duża nisza, książki i komiksy z Gwiezdnych Wojen, no to nawet niektórzy fani Gwiezdnych Wojen ich nie czytają. E, ludzie, którzy uda- uważają się za fanów, ja oczywiście nie jestem z takich ludzi, że jeżeli nie czytasz książek albo komiksów, to nie jesteś prawdziwym fanem, e, bez, e, bez przesady.
Więc każdy był ciekaw, jak te wojny klonów będą wyglądać. Ale sama historia, no nie będziemy przechodzić przez cały film, tak jak wspominałem przy Mrocznym Widmie, ale sama historia dzieje się dziesięć lat od wydarzeń z Mrocznego Widma. Anakin Skywalker już dorósł i nastąpiła tutaj zmiana aktora na Haydena Christensena. Oj, jeżeli chodzi o wybór aktorski, to ten wybór będzie niestety najgorszym wyborem aktorskim, e, no, w przypadku właściwie całej sagi. Myślę, że nawet w nowej trylogii nie znajdzie się tak, no, sztywnego aktora w ten zły sposób, bo wiecie, są aktorzy, którzy grają sztywno, jak na przykład Keanu Reeves jest dobrym przykładem aktora, który no, ogólnie w swoich rolach gra sztywno, tak? Ale no, Hayden Christensen nie dość, że był sztywny, to jednak ta rola Anakina Skywalkera, kolesia, rycerza Jedi, tak, Padawana w epizodzie drugim, później rycerza Jedi, to choć on od razu mistrzem został pseudo, ale to sobie pogadamy przy okazji epizodu trzeciego. W każdym razie, no, no dużo miał do udźwignięcia ten aktor i ten aktor po prostu nie nadawał się do tego, bo poza tym, że oczywiście musiał on pokazać to, jak stopniowo przechodzi on na ciemną stronę mocy, Anakin Skywalker sta- stanie się w końcu Darthem Vaderem w epizodzie trzecim, no to y, musiał tutaj w drugim epizodzie zagrać romans. I o Chryste Panie, kiedy przypomniałem sobie ten <laughs> film, ten film i te sceny, i te sceny romansowe między Anakinem Skywalkerem a Padme, e, czyli między Haydenem Christensenem a e, Natalie Portman, to to są chyba najbardziej cringe'owe momenty, jakie George Lucas napisał w swojej karierze. George Lucas nigdy nie był moim zdaniem dobry w pisaniu romansów, że tak powiem. To, co napisał, to, co wymyślił przy okazji e, Hana Solo i Lei w klasycznej trylogii, no to jeszcze gdzieś tam przeszło, bo ten romans był taki, chociażby te, te kultowy tekst, czyli kocham cię i odpowiedź Hana wiem, i później odwrotnie w Powrocie Jedi, no on grał, ponieważ Han Solo był taką postacią, no nie był zbyt wylewnym chłop, chłopem w uczucia, raczej skrywał zawsze to pod maską takiego sarkazmu, a tutaj musieliśmy pokazać prawdziwy romans i kiedy przypomnę sobie te sceny, kiedy Hayden Christensen przy kominku wyznaje swoje, swoją miłość Padme, ale nie mogą być razem, bo Jedi nie mogą zakładać rodzin. No to jest po prostu... No i oczywiście sławna scena z tym, że piasek wchodzi mu <laughs> wszędzie, a ona ma taką, ona ma taką aksamitną skórę, a on nie lubi piasku <laughs> w ogóle.
No to jest, to jest już klasyk, to jest już klasyk, jeżeli chodzi o cringe w kinie i tutaj no to niechlubną, nie, nie, niechlubne miano ma w historii kina właśnie Atak Klonów. I ogólnie Atak Klonów na papierze wyglądał dobrze, czyli w końcu mieliśmy zobaczyć rodzącą się miłość między Padme a Anakinem, z której, której owocem miał być Luke i Leia. Mieliśmy zobaczyć właśnie początek wojen klonów, samych klonów, powrócił Boba Fett powrócił, natomiast no tutaj oczywiście epizod drugi skupiał się bardziej na tym, że e, mogliśmy poznać ojca Boba Fetta, e, czyli Jango Fetta, czyli łowcę nagród, Mandalorianina. E, teraz to już nie wiadomo, czy to jest Mandalorianin, czy nie jest Mandalorianin. W starym kanonie był, w nowym nie jest. No ogólnie pomieszanie z poplątaniem. E, ale było sporo kontrowersji. I dobrze sobie przypominam, że kiedy ten film wchodził na ekrany kin, to przed seansem była puszczana reklama. Była puszczana reklama jakiejś gazety. O ile sobie dobrze przypominam, gazety Gala, na której to, bo oczywiście w okresie Gwiezdnych Wojen zawsze w tych kolorowych czasopismach pojawiały się artykuły w związku z tym, no i nie, tak samo było przy epizodzie drugim, że pojawiały się różne, nawet w pismach nie zajmujących się kompletnie popkulturą i tak dalej, no jednak Gwiezdne Wojny to Gwiezdne Wojny, więc nawet w takiej Gali, która nawet nie wiem, nie wiem jakiego typu magazynem jest Gala, ale przypuszczam, że po prostu jakimś szmatławcem. Nie wiem, czy nadal jest, ale był, był taki magazyn i przed seansem właśnie Ataku Klonów była reklama nowego numeru Gali, gdzie chwalono się, i to teraz to już w, w ogóle nie do pomyślenia, ale chwalono się, że George Lucas w, podczas kręcenia Ataku Klonów, podczas zdjęć do Ataku Klonów na bieżąco przerabiał scenariusz. No teraz, gdybyśmy usłyszeli, że podczas kręcenia filmu na bieżąco jest y, scenariusz poprawiany cały, cały czas i właściwie aktorzy nie wiedzą, co następnego dnia będą grać, bo George Lucas będzie przerabiał ten scenariusz na bieżąco, no to byśmy sobie pomyśleli, no nie jest za dobrze. A wtedy to była taka, wiecie, reklama, że o Jezus, no tak się postarał, tak mu zależało, że musiał poprawiać po prostu na bieżąco. <laughs> No teraz by to, teraz by to nie zagrało, tak? Z kilku ciekawostek odnośnie Ataku Klonów, to na przykład po raz pierwszy na ekranie, chociaż no może nie po raz pierwszy na ekranie, ale bo był też serial, o którym przy okazji maratonu też porozmawiamy, ale pojawiła się postać hrabiego Du- Dooku. I hrabia Dooku był takim Jedi, który przeszedł, mistrzem Jedi, który przeszedł na ciemną stronę mocy i grał go Christopher Lee, już niestety nie, nie żyjący Christopher Lee, ale na pewno dużo osób go kojarzy, bardzo charakterystyczny aktor, po prostu setki ról <clears throat> zagrał w ciągu swojego długiego życia, ale sama postać hrabiego Dooku początkowo miała, była wymyślona jako postać kobieca, co ciekawe. No zostało to oczywiście zmienione Tak jak wiele z tego filmu. Tak jak wspomniałem, no George Lucas przerabiał film wielokrotnie. Chociażby początkowa, początkowa, powiedzmy sekwencja akcji, pierwsza sekwencja akcji w tym filmie, czyli kiedy Obi-Wan oraz Anakin muszą chronić Padmé, ponieważ na jej życie czy, czyhają em, łowcy nagród, w tym Jango Fett, czyli ta y, bądź co bądź sławna scena, y, gdzie jest pościg na Coruscant. E, Ona została wymyślona tak naprawdę podczas właśnie realizacji filmu, ponieważ George Lucas, y, nauczony odbiorem Mrocznego Widma, postanowił, że film powinien no jednak szybciej zacząć się z akcją. I faktycznie no tutaj miał rację, no bo Mroczne Widmo jednak gdzieś tam e, rozkręcało się długo, tak jak wspominałem we wcześniejszym materiale, więc tutaj no szybciej prze, przeszli oni do, że tak powiem, do akcji i tej akcji jest tutaj całkiem sporo, no bo poza tym pościgiem na Coruscant, który bądź co bądź był dosyć ciekawie i fajnie zrealizowany, no mieliśmy też scenę pojedynku między Obi-Wanem a Jango Fettem na planecie Kamino, na planecie, w której były tworzone klony. I sama może, sam pojedynek, kiedy Obi-Wan używa miecza, no nie jest taki, jest dosyć taki ślamazarny, że tak powiem. Obi-Wan tam gdzieś się potyka, ten <laughs> Jango Fett strzela do niego rakietą i nic mu się nie dzieje, poza tym, że miota nim jak szatan. E, niestety YouTube mi strasznie blokuje te wszystkie fragmenty, które chciałbym wam tutaj pokazać, ale myślę, że każdy z was e, gdzieś w pamięci sobie przy, przywołuje to wszystko. I natomiast po tej sekwencji następuje sekwencja, y, gdzie w paśmie asteroidów Obi-Wan śledzi Jango Fetta z swoim myśliwcem, statek Jango Fetta, Slave One, sławetne żelazko kosmiczne, które później przejął też Boba. I powiem wam, że sama ta scena na mnie w kinie zrobiła duże wrażenie, ponieważ Jango używa tam takich bomb dźwiękowych. I choćby było to oczywiście, yy, pamiętam, że w tamtym czasie yy, dużo osób mówiło, że to jest przecież nierealistyczne, bo dźwięk się nie rozchodzi w kosmosie. <laughs> Jeżeli chcemy przekładać jakieś prawa fizyki na Gwiezdne Wojny, to powodzenia. Ogólnie dla tych, co próbują to robić, powodzenia. E, I doszukiwać się jakichkolwiek praw i, i tak dalej fizyki, bo no wiecie, no to jest fantastyka, to jest bajka, baśń. No nie ma co się tego doszukiwać, ale bardzo dużo osób wtedy i pamiętam, że ja się strasznie z ludźmi kłóciłem, że kurde, weźcie, złapcie się, uderzcie się mocno w głowę, przecież to są Gwiezdne Wojny, no kolesie biegają z laserowymi mieczami, tak?
W ogóle, no ale, ale mniejsza z tym. Na mnie to zrobiło w kinie bardzo fajne wrażenie. Tam był taki super efekt dźwiękowy, kiedy ta bomba rozwalała te asteroidy, taki jakby ktoś na gitarze zrobił taki po prostu takie brum i się e, wszystko rozwalało. To, e, to było fajne. No i mieliśmy też sławetny początek właśnie wojen e, klonów na planecie Geonosis, gdzie e, trafia początkowo do nie- niewoli Anakin, Obi-Wan oraz Padme. Na sła- sławetna y, scena na arenie, gdzie wielu Jedi naraz pojawia się i właśnie te klony y, i zaczyna się, zaczyna się walka. I pomimo tego, że no fajnie było to zobaczyć na ekranie, chociaż moim zdaniem epizod drugi najmniej, naj, jakby najgorzej zestarzał się ze, z tych wszystkich filmów. Jeżeli chodzi o efekty specjalne, to ta y, właściwie całkowicie wygenerowana w komputerze sekwencja bitwy na Geonosis no wygląda dosyć w tej chwili słabo. Kiedy ją sobie teraz przypominałem, no wygląda ona po prostu kiepsko. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Wydaje mi się, że o ile na przykład droidy wyglądają fajnie i to powiedzmy wygląda jakoś dość realistycznie, tak te postacie klonów ruszają się dosyć tak słabo. Jeżeli przypomnicie sobie tą scenę na arenie, gdzie właśnie wszyscy Jedi tam się nagle pojawiają na tej arenie i spojrzycie sobie, co ci niektórzy Jedi robią podczas e, chociażby odpalania swoich mieczy świetlnych, to widać, że ci aktorzy, o ile to byli aktorzy, bo byli te, były tam też postacie C G I, ale o ile byli to aktorzy, widać było, że oni całkowicie nie wiedzą, co się wokół nich dzieje i machają tymi mieczami w powietrze. Widać, że po prostu no, robione było to na green screenie i gdzieś to później nie zostało specjalnie przygotowane. No, no to niestety mści się ta, yy, ta Lucasowa filozofia, żeby wszystko właściwie robić na green screenie i wszystko w, tam niemal w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach dawać na właśnie na zielonych bądź niebieskich ekranach i no i to się niestety mocno, mocno mści właśnie w Ataku Klonów. Z takich rzeczy pamiętliwych z Ataku Klonów, no to oczywiście Samuel Jackson w roli Mace'a Windu w końcu tutaj pokazał swoją moc, że tak powiem. I po raz pierwszy w, właśnie w Ataku Klonów zobaczyliśmy inny kolor miecza świetlnego niż, e, oczywiście jeżeli chodzi o filmy, bo w grach było to oczywiście wcześniej, ale jeżeli chodzi o filmy, to pierwszy raz pojawił się inny kolor niż czerwony, niebieski e, i zielony. I jest taka sławetna e, na dodatkach specjalnych do właśnie Ataku Klonów, jest taka Jest taki moment, kiedy Samuel Jackson rozmawia z George'em Lucasem i mówi: a dlaczego, jaki kolor miecza świetlnego będę miał? On mówi, no wiesz, no niebies- niebieski i zielony mają dobrzy, a czerwony mają ci źli. Na co Samuel Jackson powiedział, a mogę mieć purpurowy? A co George Lucas powiedział, no w sumie czemu nie, jesteś Samuel Jackson, tak? No to będziesz miał jaki chcesz. No i właśnie tak pojawił się ten purpurowy miecz świetlny w sadze Gwiezdnych Wojen. E, pierwszy raz. E, no i scena na koniec, kiedy mamy właściwie ostateczny pojedynek między hrabią Doku, Dooku a e, najpierw Obi-Wanem i Anakinem, gdzie jak to w rodzinie bywa, e, ktoś musi tracić rękę, więc Anakin traci e, rękę, Obi-Wan także zostaje pokonany. I tutaj było dużo kontrowersji odnośnie tego, że z jednej strony mi się to podobało, z drugiej strony stwierdziłem, że nie, po co? A mianowicie chodzi mi o to, że pierwszy raz e, Mistrz Yoda użył miecza świetlnego. Okazało się, że Mistrz Yoda ma w ogóle miecz świetlny. Nikt wcześniej o tym nie wiedział, że Mistrz Yoda w ogóle ma jakikolwiek e, miecz świetlny. No a tutaj się okazało, że go ma i w dodatku walczy i skacze jak po prostu jak jakaś mucha wokół hrabiego Dooku go tam e, obroty robi, charczy, jęczy, skacze. E, coś, co teraz no już jest przyjęte, tak? No już każdy się do tego przyzwyczaił, że Yoda walczył mieczem świetlnym. Może nie w późniejszych epizodach, ale w, chociażby w Wojnach Klonów, czy właśnie w epizodach dwa i trzy. Ale kiedy to pojawiło się na ekranie, to było dużo osób bardzo takich, no, skonfundowanych. Coś, co podobnego będzie oczywiście w Zemście Sithów, ale o tym sobie pomówimy przy okazji Zemsty Sithów. E, bo zawsze Yoda wydawał mi się taką postacią, wiecie, takiego mędrca, takiego kogoś, kto nie potrzebuje miecza świetlnego, bo jest tak zajebisty w mocy, że właściwie to ten miecz świetlny to by mu tylko przeszkadzał, poza tym, no, biorąc pod uwagę jego rozmiary. George Lucas wymyślił to dosyć sprytnie z tym, żeby Yoda był e, bardzo mobilny, pomimo swojej tej postury i tego, że jest staruszkiem i właściwie rusza, porusza się o lasce, to jednak za pomocą e, mocy potrafi e, walczyć e, tym mieczem świetlnym. I to było dosyć, e, że tak powiem, e, ciekawe rozwiązanie, natomiast nie do końca wydaje mi się, że potrzebne. E, no teraz już się do tego przyzwyczaiłem, teraz już mi jakoś to nie przeszkadza, ale w tamtym czasie no było to dosyć e, takie dziwne. Jakbym tak sobie miał teraz podsumować ten atak klonów, no darzę go przez ten swój maraton, który sobie kiedyś zrobiłem e, właśnie z atakiem klonów, e, no darzę go sporym sentymentem. E, Wprowadził on dużo fajnych elementów do, do Gwiezdnych Wojen. Pojawiła się postać Jango Fetta, pojawiła się geneza klonów, tak?
Sama planeta Kamino, Jango Fett, no, romans <laughs> między Anakinem a, a Padme będzie najbardziej cringe'owym w historii romansów kinowych. Naprawdę, ciężko mi sobie przypomnieć jakikolwiek inny, bardziej cringe'owy romans w tym wszystkim. To jeżdżenie na jakimś, na jakimś stworze, jak na desce surfingowej Anakina na polu. No, było to, było to dosyć kiepskie. No, ale też oczywiście powróciliśmy na chwilę na planetę Tatooine, gdzie Anakin no, poczynił swój pierwszy krok do ciemnej strony mocy, gdzie musiał uratować swoją matkę, jak, jak pewnie pamiętacie, no nie udało mu się to i wyrżnął całą właściwie wiochę um, Tusken Raiderów. No to, to był fajny zamysł, no ale niestety Hayden Christensen nie udźwignął w ogóle tej roli i niestety e, no już w tym Mrocznym Widmie to jeszcze pożal się Boże, ale tutaj naprawdę oj, było, było, było strasznie ciężko. Chociaż Natalie Portman wygląda w tym filmie najlepiej ze wszystkich, jeżeli pamiętacie tą scenę właśnie na arenie, kiedy Natalie Portman zostaje zerwana, no pół koszulki zostaje zerwane. No, e, pamiętajcie, że ja miałem wtedy kilkanaście lat, więc <laughs> nie bierzcie mnie tutaj za jakiegoś ten, no każdy wiek swoimi prawami się, że tak powiem, rządzi, więc to zapamiętałem na bardzo, bardzo długo. Zresztą na miniaturce tego filmu będzie właśnie Natalie Portman z tym odsłoniętym brzuchem, bądź co bądź bardzo fajnie wytrenowanym. No i na pewno to, jeżeli chodzi o trylo- trylogię właśnie prequeli, no to Natalie Portman właśnie w tym filmie wyglądała e, najlepiej, ale no niestety sam romans, pomimo tego, że Natalie Portman jest przecież utalentowaną aktorką, no nawet ona tego, co Lucas napisał, nie potrafiła udźwignąć. Zresztą e, sama aktorka no nie wspomina tych scen zbyt dobrze, zresztą myślę, że mało, e, mało kto wspomina. Mm, więc film wprowadzał kilka fajnych elementów, które na papierze wyglądały ciekawie, no natomiast sama realizacja, no znowu tutaj niestety wyszło to, że George Lucas po prostu reżyserem zardzewiałym już był i który no niestety nie miał tego, yy, tej świeżości, którą miał w siedemdziesiątym siódmym. Nic dziwnego, skoro od siedemdziesiątego siódmego nic nie wyreżyserował aż do y, trylogii prequeli. Mm, więc dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, jak wy wspominacie Atak Klonów, czy sobie przypominaliście, albo jeżeli nie, no to jak wy go e, teraz w pamięci sobie przywołujecie. Dużo osób uważa, że to e, pomimo wszystko, nawet biorąc pod uwagę Mroczne Widmo, najgorszy, e, najgorszy epizod Gwiezdnych Wojen. E, I rozumiem, czemu niektórzy mogą tak myśleć, no faktycznie ten romans położył ten film, a jednak no to, no to była ważna, ważna rzecz e, tak naprawdę e, dla całej sagi, tak? Żeby pokazać tą miłość między Anakinem a Padme. E, no ale tak wyszło. No dobra, dziękuję wam bardzo. Widzimy się przy, nas, przy okazji kolejnego filmu w maratonie, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z maratonem Gwiezdnych Wojen, to pamiętajcie zostawić suba, łapeczkę, jeżeli wam się podobało i niech moc będzie z wami.